Po szybkiej sprawdzonej coins zapraszam do FIFA Ultimate Team Coins.com. Przy kodzie DEV1 macie 5% zniżki. Polecam. Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Dev, a to jest challenge na 15 tysięcy subskrypcji, które mi daliście, więc dzięki za to, to jest mój uczestnik, czyli on będzie brał udział razem ze mną i jako, że po prostu challenge, który wy zaproponowaliście, mamy zrobić Sprite and Banan Challenge, czyli po prostu zjeść kilka bananów, później wypić Sprite i najprawdopodobniej się zżygać. To jest Daniel, tak poza tym. No. No i to było chyba na tyle, więc przechodzimy do spotkania. Także ja stwierdziłem, że będę grał FC Barceloną, on gra Realem Madryt, czyli mamy tutaj Grand Derby. Miałem grać Manchester United, ale gra się nimi strasznie, atak jest za wolny, więc gram po prostu Barceloną, bo ma zajebisty skład. Powodzenia i obyś tak z trójkę dostał co najmniej. The fuck? Nie, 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 wybij to, wybij.
Kurwa.
Tak jest. Był spalony?
Spalony.
Nie, chyba nie. Neymar, wrzuć to i co, jak tu na ogóle nikogo nie było? Messi? No kurde, pan go zniszczył.
Ja pierdolę.
Ależ błąd! No co? Suarez! Kurde, jak on to mógł zepsuć? Jak prosto w bramkarza strzelił. Co za kiep. Messi! Stary, najniższy na boisku wygrał pojedynek główkowy. Nie no, pozdro. Neymarito, Neymarito, gola nie ma. Jak Khalipa w ogóle. Leo? Leo, patrz jak wleciał Leo i co, jak to tak kurde prosto w bramkarza wszystkie strzały lecą.
Ja.
Zaraz pójdzie kontra i stracę bramkę, coś czuję. Nie, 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 nie jest!
Co zepsuł?
Cristiano, stary, jak to spieprzył, masakrycznie, no. Śrogi do Messiego. I to, stary, musi być brama. Nie!
Czterech.
Jak ja to zepsułem, stary, w czwórkę go zaatakowali, no. Masakra. Jakie drzewo! Jaki fart! Jak się odbiło od niego, widziałeś? Oh shit, kto to jest?
To też.
Kto tu jest na lewej obronie? Jak to tu nie wybij, to wybij jest!
Ja pierdolę, miał do tego drugiego na dole podać.
Fuck. Jaki fart, stary. Ja to praktycznie z linii już wybiłem. <laughs> Jaka interwencja w ogóle. Nie, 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 nie. Serio? Kto to strzelił?
Idź po miskę już.
Jaki nonsens. Kto to jeszcze? Carvajal to strzelił, obrońca. Zakończenie pierwszej połowy wynikiem 1-0 i to jest, kurde, patrz, jeden celny strzał dałeś. I z tego bramka. Jaki nonsens w ogóle.
To trzeba umyć.
No nie, no Neymarito, strzelaj! Jaki fart, stary, ty masz takie farta, że to jest masakra, ty. Co chwilę ktoś ci dupę ratuje.
I to już musi być bramka. Suarez! No! Nie, no stary, niemożliwe to jest, nie?
Broń!
Jaki fart! Neymar!
Wybij to!
No patrz, stary, co chwilę ktoś ci dupsko ratuje. Co za nonsens. Jest! Tak! Suarez! 1-1. Patrz, kurde, ale to jakiś chyba rykoszet dziwny, bo to jest niemożliwe, tak w ogóle przelobowała bramkarza takim jakimś dziwnym sposobem. No ładnie to zrobił. No, ja się, kurde, fest zmylił bramkarza.
No nie no, bez takich.
A, jest! 2-1, stary, ale ci się obrona teraz rozsypała.
No bo się odbiło od tego pajaca.
Odbiło, odbiło, będziesz żygał za chwilę. <laughs> Uuu, Neymar i to dojdzie do tego. Ależ... Gol. Tak jest!
Ja pierdzielę.
3-1. Ale kurde, teraz masakrycznie ci. Ładnie zagrałem, co? Ładnie, nie? Przyznaj. Nie, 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 Cristiano, nie, nie. Jest Ter Stegen, jaka interwencja.
Dobij to!
Jest, to tak. A, i koniec meczu, stary, koniec meczu. Idziemy jeść banany i Sprite'a.
Idziemy żygać. So much.
Ale patrz, stary, patrz, jak ja ci cisnąłem. 12 strzałów, 10 celnych, ty oddaj zaledwie 2.
Lej, chodź żygać. Chodź, bo się nie mogę doczekać.
Wokół będzie słyszał więcej.
Dobra, dawaj.
Miskę mu podaj.
Dawaj, czyń swoją powinność.
Weź sobie tą miskę obok.
Smacznego banana.
Tak. Na pewno to nie będzie smaczne, bo to zwrócę.
Ale nie wiadomo, bo ja widziałem challenge, że nie żegali. Wiesz, że to wygląda strasznie pedalsko, jak już ten...
Nie po weekendzie kurwa chlaj.
Tak?
Strasznie pedalsko wygląda jak ten, jak sobie wsadzasz banan do ust. <laughs> Ale to musisz tak... Dawaj. Raz, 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 raz.
No staram się.
<laughs> Aż po migdały go wiesz. <laughs> No. Chcesz szklankę tego Sprite'a?
No, nie.
Z gwinta pociągniesz? No, no to ładnie. <laughs>
Ja nie zjadłem bananów.
Z jednego zjadł to zjesz dwa teraz. Tak? Pasuje?
W ogóle. Zjeść dwa.
Jak tu połowę banana, stary, wyrzuciłeś. Co ty to w ciula walisz? Ej, gościu.
No bardzo.
Gościu, co to ma być? To z fuszera, ty weź to, zjedz tutaj jeszcze tego gryza zrób.
Dobrze to jest.
Co?
Nie wiem końcówki.
Kurde, zielone banany w Biedronce sprzedają. Takie lipne trochę. Ale...
Dla ciebie trzymają.
<laughs> No. Specjalnie na challenge zielone dali.
No ten próbuję.
Myślisz, że się zżygasz, czy nie?
Nie.
A naprawdę, widziałem, że challenge niektórzy nie żygali po tym, po Sprite z bananami. Ja chyba też spróbuję. Tylko, żeby śmiesznie było.
Wiesz? Ty narzekam na ciebie, powinieneś tak wrócić, też się wyżygasz.
<laughs> No. A później ja się wyżygam na nie, ona też się wyżyga.
O, każdego się żyga.
I pójdzie taki żygowy łańcuszek. Może być? Czekaj, nie chcę ci tego trzymać na ten statyw.
Następny challenge taki będzie.
Następny challenge, żygowy łańcuszek?
Kto odpadnie, kurwa.
<laughs> Kto zrezygnuje? Dobra, niech będzie tak. Żeby było wszystko widać. No.
Nie ten banan zabiera.
Ja chyba z tobą to zjem, stary.
Dobra.
Witam.
Co?
Dobra.
Jest ile? Z jednego zjadłeś, to ja zjem trzy. Żeby śmiesznie. Nie?
O,
A co jeśli ja się nie zżygam?
No tu mówię, zżygam się na ciebie,
Popraw tam tę kamerę, żeby lepiej było widać.
No.
Te banany są jeszcze ten.
nie zdążyłem.
Nie dojrzałe. Po co oni to zbierają?
Bo są twardsze i lepiej się nimi tak.
Coś z tego będzie człowiek.
Hmm?
Dobra, kurwa, ja pierwszy.
Jestem blisko od razu.
Będę żygał sam do miski.
<laughs> Ej, ale to widziałem, jak niektórzy żygali?
No.
To szło jak pocisk, stary. Na metr robię.
Wyjdę stąd tak.
Sprzątał.
Tylko cały pokój obrzygany później miał. Tylko na ścianę nie żygaj, bo świeżo malowane. Co? Gazuje, czujesz, jak buzuje ci tak w żołądku?
No,
<laughs>
To jest to szybciej.
Czemu się śmieję?
nic. No to trzeba lewa też dużo.
Od dupy strony miałeś sobie ten, miałeś sobie banana włożyć i później zalać go w Sprite.
Tak nie takie.
Co?
Czy nie odbija?
U niego to inaczej działa.
Kurwa, dałeś u Mentosa, to już lepiej będzie.
Lubi banana.
Kurwa, połknę Mentosa.
Ty czujesz już coś?
Chyba nie tak ma działać.
Nie no, kurde stary, nie ma. Któryś z nas musi się zżygać. Naprawdę, bo nie wiem, to jest niemożliwe, że...
Trzeba było mnie wczoraj nagrać.
Niemożliwe, że dwóch takich tych, dwóch co na przykład są odporni było.
Że nie lubi bananie.
Chociaż jeden na pewno musi. Ja się boję bardzo, że za chwilę będzie było...
Synek ogniskiem.
Odsuń się lepiej.
Ale mi się gorzko robi na języku. To będzie bełt, ja znam to, wiem, że jak jest gorzko na języku... Jak jest gorzko na języku, to wiem, że będzie bełt.
Ja się staję.
Kawałek banana. Fuj.
Ja zbieram.
Można to zmiksować.
Shake.
Shake bananowy.
Aż mi się do jak źle robi.
Jak?
Jak?
Kurde, ale czemu to nie przyjdzie po prostu, tak żebym się mógł zżygać? Tylko jest tak, że...
Bo to będzie tak na tamtych filmikach.
Tylko to jest tak, że bekam sobie i czuję, że to powoli podchodzi. A zaraz będzie i tyle. A powinno być tak, że wypiję Sprite'a i od razu żygam.
Już znowu przyszło.
Na życzenie.
To straszne.
Ja się.
Śmierdzi.
A ty nic nie czujesz? Kompletnie nie czujesz, że możesz się zżygać?
On już się zapalił i nic.
No.
Ostatecznie też nie zżygałem się ani ja, ani mój kolega. Nie wiem dlaczego mój organizm zareagował inaczej niż było wskazane, bo powinienem się zżygać wypijając, znaczy jedząc 3 banany, bo takie było zalecenie, plus do tego litr Sprite'a. Wypiliśmy coś koło 800 na głowę, to w sumie o 200 ml za mało, ale no i tak chyba reakcja powinna być taka, że się powinienem zżygać. Skończyło się na tym, że 1000 razy beknąłem, raz odbiło mi się po prostu bananem, który po prostu z gardła mi wskoczył na język i dalej Próbowałem wymusić, pomóc po prostu temu, włożyłem sobie palce do ust, próbowałem wymusić to, żebym się zżygał, ale ostatecznie też stało się tak, że po prostu, że wyżygałem jakąś tam małą, małą ilość tego wszystkiego i no ostatecznie nawet nie miałem później już żadnych takich reakcji, że po prostu ciągnął mnie na wymioty czy coś. Czyli po prostu nie udało mi się tego wykonać, ale jakby nie było to specjal na 15 tysięcy subskrypcji, więc wielkie dzięki dla was. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu będziecie tak aktywnie oglądać moje filmy na YouTubie i następny challenge prawdopodobnie będzie na jakieś 20 tysięcy, o ile kiedykolwiek przekroczę tę liczbę. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i hello!